Yo, siemano, z tej strony y, mineman kropka p l i tak wpadłem na pomysł, a tak właściwie nie ja, tylko mój kolega, który gada ze mną, ale no, będzie go cicho słychać. Wpadł na pomy-, wpadł na pomysł, żeby nakręcić Let's Play. Let's Play z Minecraft. Tak. Będzie trwał, nie wiem, zależy kiedy. No, on mi ma mówić, kiedy minie, bo ja tu nie liczę. Tylko bije świnie. To zginie. Super, może ci zrobiłem. Czy... I ciach ci się zatrzyma zaraz w połowie. <laughs> Pół serduszko ci się zatrzyma. Słuchaj, mam piąty level. A ja mam ekstra. Poczekaj, zaraz tylko świnia się jakaś zrespawni. Bo żadna nie ma chęci się zrespić dla mnie. Żarcia nie mam! Jak ja zażarłem wszystko! Trzy zjedz, żeby się odnowić. Wszystkie zjedz najlepiej. To zostaw sytak z pięć. Jak jesteś głodny, to żryj. Nie żryj. Jakiś Minecraft Blow, Rambo. Z pelerynką. Czy jakiś świnia zrespi? Nie moje, tylko nasze. To robisz tam jakąś chałupę? Ała. Jezu, nie możesz budować, bo żarcia nie masz. Tu chyba... Czekaj, daję jakiś miecz. To masz, nażerj się tym. No co? <laughs> No dobra, idę. Daj mi, czekaj, jest crafting? Wziąłem, nie jestem debilem. Dobra, idę szukać żarcia. Na tamtej wyspie było nawet sporo.
Idę w las szukać żarła dla niedom-, bezdomnego. Nie. A oglądałeś? Łóżko może zrobimy trochę. No. Dla ozdoby! I mi, mam trzy głodka tylko. No, żeby ładnie wyglądał dom. Nie. Najważniejszy jest ładny dom. Ui. Najważniejszy jest dla mnie mod do Minecrafta, wiesz? Jakby był mod dla mnie ważny, to już bym dawno grał nie na serwerach, tylko na, na single player, nie było. Ale... Jo, siemano, znalazłem właśnie biom. E, żartuję przecież. Ja siemano, znalazłem biom, y, biom, y, biom bagna znalazłem. O, zrobię ci zupkę! I się, ale nie wiem, czy dla, czy dla ciebie, czy... Nie! Nie! Nie, Creeper, nie! Hardcore! O, żelazo. Ty, kurde, żelazo! Zrobię ci kilofa, tylko nie mam kobla. Ej, tepnij się do mnie z kilofem. A chcesz żelaznej rzeczy? Daj mi kilof. Dobra, nieważne, może tam być... Dobra. To już ci robię to, kurde, crafting table i muszę... Ja mam jedno i pół głodka, człowieku. Mam lepsze kół od ciebie. Dobra, dasz mi tego kilofa? Ja ci zrobię. Dobra, robię ci tą miskę. Jak znajdziesz grzyba, takiego muchomora, to mów. Bo był, był tylko jeden. Spieprzaj, głupi szkielecie, spieprzaj. Okej, dobra. Y, to ja robię nam. Tobie raczej. Co? No nie żyję. Chcesz tą zupkę? <laughs> Żartuję, masz. Daj kilofa, tu jest żelazo, bo tu creeper wybuchł. A no tak.
Co nie? Dwa żelaza i węgiel. Jaki Kuba? O. Kuba. <laughs> Kuba. Ja węgiel. No ekstra, a posrasz się. Ła! Mm! Lagi! Mm! Wychodzę i są lagi!
Ale nie, nie wychodź.
Nie, bo jak wyjdę, to nie muszę pisać hasła. Przez cały dzień, jak, jak się raz zlogowałam. No gdzie żeś, kurde, pederasko polazł? Ła, głód mnie bije, gdzie żeś polazł?
Ale
Eee! Gdzie jesteś? Gdzie ten muchomor?
A głód cię bije.
Mówiłeś, że muchomora żeś znalazł. Muchomora mówiłeś, że żeś znalazł. Jezu, ja i tak się zatrzyma, ale ja chcę muchomora. Mówiłeś, że znalazłeś muchomora. Ja chcę muchomora. Muchomora, ja zginę. A, ale tego czerwonego grzyba mówiłeś, że znalazłeś.
Łamałem.
Nie, już nie żyjesz, już nie żyjesz. No ale wiesz, geniusz już na zimowym nie rośnie, tylko na bagnach. A ja idę szukać. Bo ty debilu nie znajdziesz. Zwyczajnie to ja mam dziesięć, a ja chcę czerwonego. Kto tu kobla postawił?
Ja.
Tak po, koło wody. O, krówka! Ale... Uuu, jaskinia. Co to było? Co to w ogóle za zwierzę jest? Jak? Debil. Kopię spider? Nie, spider! No. Zabiłem go. Dobra, to narka.